Tak, to nie jest to, co chciałem powiedzieć. Taki tekst. Żołnierze 10 dar. Może 10 DA. Historia jest niestety subiektywnym odzwierciedleniem dziejów. Oto jej odwzorowanie 13 kwietnia 2013 roku przez dyletanta i profana niestety. Zbyszku, potraktuj to, co mówię i obserwuję, jako list wiarusa, który dzisiaj z tego, co przeżył, i tak niewiele rozumie. A tak w ogóle, to po co mu to? I tak naprawdę zawsze bywa mało i najgorsze to co? Zgodnie z wyrokami Departamentu Kadr w grudniu 1956 roku do dywizjonu przybyło dwóch podporuczników na dowódców plutonów ogniowych. W pierwszej baterii podporucznik Tadeusz Ligenza z prawej i do drugiej baterii podporucznik Ryszard Kaleta z lewej. Niżej dowódca plutonu ogniowego drugiej baterii 10. Dywizjonu Artylerii Rakietowej podporucznik Ryszard Kaleta sprawdza stan techniczny uzbrojenia i amunicji na poligonie Żagań Karliki, lato 1957 roku. A po prawej od góry podporucznik Ryszard Kaleta na czele plutonu dowodzenia dywizjonu przyjętego zresztą na krótko od porucznika Mikity, który objęty był redukcją wojska w 1957 roku.
W lecie 1957 roku przed budynkiem dywizjonu, a po prawej od góry kapitan Górski od góry, niżej podporucznik Kaleta w środku wskazuje cel dla porucznika Józefa Fudalego obok z lewej. Porucznik Feliks Kwiecień obok z prawej zapisuje komendę w 1957 roku w lecie oczywiście na poligonie. Dodam tylko, że porucznik Feliks Kwiecień był dowódcą plutonu łączności dywizjonu. Niżej szef sztabu 10. Dywizjonu Artylerii Rakietowej kapitan Stanisław Oczko od góry, dowódca 10. dar major Wójcik od góry z prawej, pomocnik szefa sztabu 10. dar kapitan Górski, zapisujący wstrzeliwanie z lewej, podporucznik Ryszard Kaleta podnosi do oczu lornetkę niżej. Dowódca plutonu łączności dywizjonu porucznik Feliks Kwiecień, natomiast nanosi cel na mapę z prawej. Nadzoruje go dowódca plutonu dowodzenia dywizjonu porucznik Józef Fudali obok z lewej. Oczywiście dzieje się to w lecie 1957 roku. Wprawdzie nie paliłem papierosów, ale czego to się nie robi dla podtrzymania przyjaźni dwóch dyletantów w zawodzie oficerskim 10. Dywizjonu Artylerii Rakietowej. Dodam tylko, że po prawej to właśnie mój przyjaciel, który poczęstował mnie tym papierosem, dowódca plutonu ogniowego pierwszej baterii, podporucznik Tadeusz Ligenza. Służba w charakterze oficera dyżurnego dywizjonu nie zwalniała dowódcy plutonu ogniowego, aby w następnym dniu sprzęt technicznie był sprawny. Trzeba było o to zadbać.
Wszystkie elementy techniczne wyrzutni są ważne, ale szczególną rolę odgrywają przyrządy celownicze, w tym kątomierz działowy. Zdjęcie obrazuje klimat roboty artyleryjskiej tutaj na punkcie obserwacyjnym. Działo się tak nie tylko latem 1957 roku. To można by powiedzieć, major Wójcik przejął obowiązki dowódcy dywizjonu po majorze Bobiarskim i ostro zaczął przykręcać nam śrubę. Dzielnie sekundował mu szef sztabu dywizjonu kapitan Stanisław Oczko, tu na poligonie, ale w koszarach tym bardziej. Lornetka pomagała mi dojrzeć cel do wstrzeliwania, ale <laughs> nie pomagała wejrzeć w przyszłość swoją. Co prawda wskazywałem w tej chwili cel dla kolegi porucznika Fudalego, ale za chwilę on odwdzięczył mi się tym samym. Co prawda nie słychać, ale widać, że porucznik Fudali wydaje komendę. Musieliśmy wszyscy bardzo głośno wydawać komendy, zwłaszcza przy obsłudze sześciodziałowej baterii na stanowisku ogniowym. Czy ta ręka wskazująca cel mogła także wytyczać cel dla całej mojej służby? Młody dowódca plutonu musiał się zmierzyć z wymogami dowodzenia starymi wiarusami, żołnierzami rezerwy będącymi na przydziale mobilizacyjnym w dywizjonie. Salutować dowódcy było łatwo, ale zrozumieć go, czego ode mnie oczekuje i co ja mam faktycznie robić, a to już trudniejsza sprawa.
A to kolejne lata służby w gronie wspaniałych podwładnych, przełożonych, przyjaciół, kolegów. Widocznie nadawałem się do szkolenia funkcyjnych wyrzutni BM-13, ale także szkolenia żołnierzy rezerwy. To zdjęcie symbolizuje nowy etap służby w dywizjonie, już przy nowym sprzęcie wyrzutni BM-14. Może na tym zdjęciu nie widać, ale martwiłem się jako oficer ogniowy baterii, bo zastępca szefa artylerii 11. Dywizji Pancernej, podpułkownik Rusoń, nakazał strzelanie, aby prymitywne tabele opracować. Makabra. Na tym zdjęciu to już na luzie, bo byliśmy na poligonie, ale z tego poligonu były i chwile przyjemne, bo deptaliśmy, że tak powiem, na deptaku w Ciechocinku. To prawdopodobnie też na poligonie toruńskim, ale w jakim towarzystwie podporucznik dwóch dowódców baterii. Po moim groźnie na mnie patrzy, to właśnie porucznik Babiński, a z lewej dowódca pierwszej baterii porucznik Salamon. Podporucznikowi marzyło się, żeby wreszcie ten poligon się skończył i wrócił do swojej rodziny, do żony, córek, do garnizonu Żary. Ale to jeszcze trochę musi potrwać.
No właśnie, po powrocie do garnizonu śpiewało się właśnie na deptaku w Ciechocinku, ho, ho. No, ale i wyjeżdżało się do Warszawy w celach służbowych albo z powrotem na poligon i strzelać nie tylko z wyrzutni BM-14, ale z moździerza 82 mm, albo szkolić oficerów rezerwy na przydziałach mobilizacyjnych. C'est la vie! Bywało się czasem i w garnizonie, i w ogródku w Żarach przy ulicy Partyzantów 1 śpiewało się: dziś do ciebie przyjść nie mogę itd. Wracam do tego motywu moździerzowego, że tak powiem, bo to ciekawy przykład wszechstronności w szkoleniu artyleryjskim ówczesnego okresu, a także umiejętności zastępowania środków ogniowych innymi dla zaoszczędzenia amunicji, a uzyskiwania określonych pozytywnych rezultatów. Wtedy w ferworze realizacji zadania, bardzo dla mnie miłego i ambitnego, nie czułem tego może zadowolenia, ale dzisiaj, patrząc z innej perspektywy, jestem zadowolony, że jako podporucznik byłem w stanie sprostać tym wymogom i tej roli, którą mi naznaczono. A to znowu szkolenie w lesie koło Marszowa, również w gronie oficerów i żołnierzy rezerwy, w sympatycznej atmosferze we wzajemnym zrozumieniu. Czas płynął i na luzie także. Służba oficerska to wzloty i upadki. Były przecież i kary aresztu domowego, ale i były takie właśnie uroczyste spotkania i docenianie pracy przez dowództwo okręgu wojskowego. Szczególnie podkreślić trzeba pana generała wtedy dywizji Baryszaka, ale i również pułkownika Ochanowicza wtedy i obu ich przyjmowałem w garnizonie Tarnowskiej Góry, już jako dowódca garnizonu i dowódca 39. Pułku Artylerii, pana generała Waryszaka jako w półsłużbowym spotkaniu przy brydżu, a pana generała już wtedy Ochanowicza jako kontrolującego w 1975 roku 39. Pułk Artylerii. Fajne to. Wykadrowałem z poprzedniego zdjęcia postać swoją i mojego serdecznego przyjaciela z Żar, z sąsiedniego pułku artylerii, wtedy kapitana Hieronima Kwietniewskiego, którego serdecznie wspominam i o którym nakręciłem po jego śmierci mały fragment filmu dla upamiętnienia tej niezwykle sympatycznej osobowości żołnierza i człowieka. A to już zdjęcie z 10. Dywizjonu Artylerii, ale to nazwa taka oficjalna, to był dywizjon rakiet taktycznych. Wtedy początkowo 2P16, no a już później, dopiero już po moim odejściu chyba Łuna M, w niezwykle sympatycznym składzie. Tutaj pełniłem w tym okresie obowiązki pomocnika szefa sztabu, tak zwanego oficera operacyjnego, a i częściowo w czasie wyjazdu do Erfurtu i przejściowo obowiązki szefa sztabu. Wspaniały to był okres i niezwykle grono sympatycznych i wartościowych żołnierzy.
To zdjęcie niejako jest symbolem zarówno przyjaźni wojsk Układu Warszawskiego, ale także symbolem strategii zastraszania, bo 10. Dywizjon brał udział nie w ćwiczeniu Szturm Października. Technologia i nie tylko ilość, ale i jakość wyrobów optycznych prezentowanych przez zakłady optyczne w Jenie były imponujące niestety wtedy. Z rozrzewnieniem wspominam grono wspaniałych kolegów, przyjaciół, no a także wartościowych profesjonalistów rakiet taktycznych. Trudy służby nie wykluczały chwil relaksu i przyjacielskich pogawędek. Trzej kapitanowie rywalizowali w służbie, ale też lubili się i przyjaźnili. Rzetelna służba obligowała także do więzi społecznych i patriotyzmu. Żołnierze 10. Dywizjonu Artylerii Rakietowej, 10. Dywizjonu Rakiet Taktycznych służyli i służą dzielnie ojczyźnie.